Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coco i kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Kochani, zgadnijcie, jaką mamy pogodę w Winterburgu. Tak, nie mylicie się, mamy burzę, mamy deszcz, czyli wszystko, czego ja nie znoszę. Wyrzuć i kochana, ubierz się, a nie chodź w piżamie przy teściu, który, kochani, oberwał jednym z takim wielgachnym piorunem. Jest biedny, oszołomiony, jak widzicie, iskry z niego mi wychodzą. Dziadek, idź, może zatrzymam grę, idź zrobić siku. Później idź do domu, weź sobie porcję. Alice, ty musisz się zająć tutaj pięknie domem. Schowaj to do wyposażenia, daj jedzonko Maddie i ją zawołaj. Ernesta, nie wiem gdzie idziesz, ale chyba gdzieś chcesz odłożyć ten talerz, bo przed chwilką jadłaś. Później skorzystaj z nocnika, chociaż nie potrzebujesz, ale mi zależy na tym, żeby ona dalej szła ze swoimi umiejętnościami. Alice, moja droga, łypnijmy sobie tam na górę. To możesz mi tutaj pięknie pochować wszystko do swojego wyposażenia. I łypnijmy sobie na nasz ogród, no bo pranie nie możemy zrobić, bo tutaj suszy się, nie wiem czy się wysuszy, no ale mam nadzieję, że jesteśmy na dobrej drodze. Jeżeli chodzi o to ogrodnictwo, jesteś dopiero na drugim poziomie, a tutaj musimy się... O, ewoluuj, no to to zrób. Chciałabym, żebyś odchwaszczyła i sprzedała wszystko. Ja sobie tutaj jeszcze kliknę i sprawdzę, czy mam, o, mamy, mamy coś ewaluować, czy tylko te dwie roślinki? Chyba tylko te dwie roślinki. Dobrze, Alice wie, co ma robić. Do Tytusa zaraz wrócę. Markus wie, Ernesta też wie, Griffin śpi, a Maddie zaraz będzie jadła. Dobra, uciekam do mojego dziedzica, któremu, jak widzicie, bardzo chce się sikać. Jest skupiony, o dziwo. To najpierw tak, załatwiamy sikanie. Zjesz później, jak odrobisz pańszczyznę, ponieważ, kochani, jesteśmy w plecy, jeżeli chodzi o to, a rachunki musimy koniecznie zapłacić, bo dalej żyjemy bez prądu i bez wody. Jak widzicie, mamy na koncie ponad cztery tysiące simolonów, a jak mi pamięć nie myli, rachunki mamy za dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia jeden simolonów. No i musimy, musimy je jak najszybciej zapłacić. Nie jestem pewna, czy mi się dzisiaj uda, czy nie. Postaramy się.
Chociaż mam coś innego zaplanowane. Kochani, tak jak mówiłam, jesteśmy aż dwa dni simowe w plecy, jeżeli chodzi o moją pańszczyznę. A to dlatego, że pierwszy dzień to był nawet przy was, no nie udało mi się nic tutaj upolować. To znaczy nie mnie, tylko Tytusowi. A drugi to, kochani, porzuciłam swoich hotwornów, tak przyznaję się, porzuciłam ich, aby zająć się ich dosyć dalekimi krewnymi. No wiecie, musiałam ułożyć im życie i takie tam, chociaż momencik, tam jeden z krewnych to był kuzyn. Tak, jeden z kuzynów Markusa, no to wcale nie taki daleki. Alice, robisz? Tak, robisz. To tak, teściu ci pomoże. O, jak widzicie, Le Amory już odczuwa nasza Madi. To chodź tutaj nakarm krowę. A teściu zajmie się naszą małą, to znaczy małą Madi, myślałam. I najpierw posprząta, no pomoże trochę Alice, dobra z niej dziewczyna, wiecie. Kochana, chciałabym, żebyś później wróciła i poprawiła dziecku humor. Może się z nią pobawić, łupnę sobie, no uwaga i zabawa, no i trochę jest zmartwiona, bo nie wie, gdzie są wszyscy. Poprawi jej humor i pomimo, że wody nie mamy, możemy dziecko wykąpać, o proszę. Natomiast, momencie, może zatrzymam grę, bo się w końcu nie wysłowię. Tak, kochani, mówiłam, zajęłam się także jednym z kuzynów mojego Markusa. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jego ciotka Ludmiła, siostra jego ojca, miała aż czwórkę synów i tam dwóch było już żonatych, a dwóch no na, na razie byli takimi kawalerami. I jeden, chyba Konor, jak mnie pamięć nie myli, o, chociaż zobaczymy, <laughs> się właśnie ożenił. Fakt faktem z dosyć daleką też krewną, jakaś tam piąta woda po kisielu, kto się mówi. No bo staram się nie wprowadzać nowych simów do dekad, jeżeli mogę, że tak powiem, łączyć w pary te moje gałęzie, jak tam nic nie zakłóca. No i pokrewieństwo, wiecie, jest dosyć dalekie, więc łączę w pary, tak mi jakoś pasuje. W każdym razie jego kuzyn, czyli już taka bliższa rodzina, Się niedawno ożenił, przeprowadził, kochani, do Wierzbowej Zatoczki i chciałabym dzisiaj pojechać tam do niego, aby zobaczyć, jak on się urządził. Tutaj wam zdradzę, że oni oczekują swojego pierwszego, chyba pierwsze będzie, chyba tam będzie trochę więcej dzieci, zresztą nieważne. W każdym razie oczekują swojego pierwszego dziecka i chciałabym z Markusem, z Tytusem i Alice, no, do nich pojechać, aby się przywitać, powitać tą nową dziewczynę, nowego członka rodzinki, no u nas, w naszej rodzinie, w naszej familii. No i coś wypadałoby im też dać, no jak wiecie, nie możemy iść na zakupy, ale możemy coś zrobić i chciałabym, żeby Markus nam tutaj wyskrobał rzeźbę słonia, tak na szczęście. A ja uciekam do mojego Tytusa, który, jak już widzicie, skończył i moknie, tak moknie, biedny Tytus. Tutaj masz żabkę i gdzieś tutaj jest ta polanka u sąsiadów, nie? Jest tutaj ta, o właśnie, sad. To się tutaj zabierz za ogołocenie tych drzewek i możemy już puścić grę. O, jak widzicie, kochani, Mali znowu brudna, ale Le Amory odczuwa, tak, olbrzymie Le Amory, bardzo dobrze. Będziemy starać się o szczeniaki maleńkie, mam nadzieję, że mi się to uda. No i zobaczymy to tam do Alice wyposażenia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I znowu jesteś brudna i śmierdząca. Oh. Tutaj też mamy listy, ale na pewno archeologiczne cudenka nam przyszły. Coś tutaj mój dziedzic odkrywa o ranę. Przerażające są te pioruny, muszę wam powiedzieć. Teraz się boję, żeby nikt mi tutaj nie oberwał. No, krówką się zajmij. Ile to jest, to też mogę sprzedać. Ja już też ściągnę już Markusa, ojeju, Tytusa do domu. Niech on sobie... Dobra. O, Alice, wiesz co? Musimy się małym zająć. To muszę poczekać. Może zostaw to. I nakarm piersią małego, pokołysz, poprzytulaj i utnij z nim pogawędkę. Tak, dobrze wszystko. To jest nowe, mogę sprzedać. Ciekawe, kiedy te rachunki zapłacę. To są jeżyny. O, dzięki. Wiesz co, pomógłbyś synowej, to wyczyś.
Pochwal psa, opowiedz historię, poprzytulaj i damy jej przysmak i mógłbyś się z nią też trochę pobawić. O. Chcę, żeby większy kontakt był między matką a synem, dlatego tak trzymam. Ładnie to wygląda, nie? Urocze jest po prostu. Idzie już ten Tytus? Idzie, niech on sobie weźmie resztki. Dobrze, maleńka, jak ty się nam czujesz? Powinnaś być zadowolona. To wiesz co, idź na nyny trochę. Zdrzemnij się. Może pokołysz. Szkoda, że nie można dziecku kołysanek śpiewać, a przewindałam. To nie, to nie potrzeba. I później byś może... A, jest spięta. Ernesta, co się dzieje? Podejdź tu. Dziecko kochane, no chodź, chodź. Lala, idź na nyny. Zdrzemnij się troszeczkę, mama schowa to już do wyposażenia. Tata wrócił, zje i zaraz pojedziemy do Wierzbowej Zatoczki. Nie wiem, czy mówiłam, tam właśnie mieszka kuzyn. No dobrze, Madi, moja droga, zajmiemy się twoim Le Amor, nie martw się, pogłaszcz ją jeszcze. Co tu możemy jeszcze? Zjadła i mógłbyś ją... O, wyszczotkuj. No, oni są niezadowoleni, bo wiecie. Krowa ma się okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko jest jak naj... jak najlepiej. Może tam też w Wierzbowej Zatoce uda nam się coś upolować. Czy mogę już rozmnożyć żabki? Mogę, bo przed nagraniem także rozmnażałam. To mogę sprzedać. Ej, ty chyba sobie żartujesz. Już jadła. Naprawdę możesz wygłosić kazanie o błaganie, o błaganiu jedzonka. I ktoś przyszedł, widziałam. Millicent! Moja droga! Powitaj synową. Opowiemy jej może nieśmieszną historię. Czekajcie, zamknę sobie to wyposażenie. Może byśmy ją objęli, co? Możemy? Obejmij. Masz coś tam do sprzątnięcia? Nie. Dobrze.
Małżonek skończył jeść, więc możesz wyrzucić, napełnij michę. I ja już sobie tutaj utworzę grupę. No to powiedzmy, że Millicent, kochani, zostanie z dziećmi, a my możemy jechać do Wierzbowej Zatoczki. Chodźcie, chodźcie, ruszamy. Tylko nie upadnijcie, proszę, w tym błocie. Dobrze, kochani, spotkamy się na miejscu. No nie, tu także pada. Kochani, jesteśmy u rodzinki Saint Johnów, bo nie pamiętam, czy powiedziałam jeju, a co tu się stało? Muszę tutaj wejść i to naprawić. W tym domu mieszkają, na to nie patrzcie, tutaj jest szklarnia. <laughs> W tym domu mieszkają, to jest domek z gry, ale ja oczywiście go trochę pozmieniałam. Mieszkają w tej dzielnicy, tu także będę musiała pozaludniać moimi simami. Myślę, że Markus, kochani, zapuka. Także chcę, żeby Alice poznała trochę więcej simek, żeby miała jakiś przyjaciół, przyjaciółki. No jak widzicie, okropny jest ten wiatr. Kochani, tak wygląda ich dom na parterze. Na górze już przygotowałam dla dzieci, dla maluchów. No, staram się zawsze urządzać tak życie, żeby było w porządku. A gdzie oni są? No, są tutaj. To podejdźcie razem, proszę. Tu jest sypialnia małżeńska, tak wygląda. To, kochani, jest Catherine Saint John. Ona pochodzi z rodziny Jamisonów. Mieszkała w Oazie Zdrój. A twojego małżonka nie ma? Bo on kocha roślinki, dlatego tutaj mają takie pole. Hmm? Nie ma? No szkoda, że nie ma. Chyba gdzieś poszedł zbierać, czy co. Tutaj mają właśnie tak urządzone. Dobra, mają też psa, który gdzieś tutaj biega, ale nie wiem, gdzie jest. Mhm. No trudno. Dobrze, w każdym razie, kochani, Katrin pochodzi z rodziny Jamisonów i jest znacznie, znacznie, bo aż dziesięć lat młodsza od swojego męża, chyba Conora. Mam to gdzieś zapisane, czekajcie, już wam powiem, sprawdzę sobie. Tak, kochani, mam rację, Conora. Wyszła za Conora Saint Johna, czyli syna Ludmiły Hotwar, ciotki mojego Markusa. I my się oczywiście, może nieprzyjazne, lecz uprzejme powitanie. Alice, ty może wesołe zapoznanie.
I Tytus uprzejme. A jak widzicie, jest w ciąży. Szkoda, że nie ma jej męża. A tutaj jest piesek. Tak, mamy, tak mówiłam, taki mała żabcia. Ostrożne powitanie i widzę, że zresztą ja tutaj będę musiała wyjść, bo będę musiała poprawić ten dach nieszczęsny. Nie wiem, co się stało. No dobrze, no to nie wiem, gdzie jest twój mąż, ale trudno się mówi. Porozmawiamy sobie z tobą troszeczkę, poslebiamy ci, pogadają dziewczyny o gotowaniu. I tutaj, moja droga, przywieźliśmy ci taki mały drobiażdżek, damy tutaj. O, ładnie to będzie wyglądało, na szczęście, żeby było ci miło. Może opowiedz niewiarygodną historię. O i widzicie, jak się już lubią. Opowiedz śmieszną historię, ale ta pogoda to jest jakaś, yy, jakiś koszmar. Ja mam bez przerwy burzę, bez przerwy mam deszcz, wy też tak macie? A jest przecież lato. W jesień to jeszcze umiem zrozumieć, ale lato? Opowiedz dowcip. Yy, może... O, puk puk. To chyba były już takie dowcipy. Poznałeś tego pieska? O, Mika. A gdzie jest twój... No, twój to będzie daleki kuzyn, no ale gdzie on jest? O, jest! Właśnie! Przyszedł czcigodny małżonek. Oto on. Jak to nie znasz? Mieszkaliście koło siebie. Dobrze, powiedzmy, że zna, ale wiecie, zapomniał. O, całe szczęście się wystraszyłam, że i on zapomniał. No tutaj wiadomo, że ona nie zna kuzyna swojego teścia. <laughs> Wystraszył się burzy. <laughs> To jest właśnie Connor Saint John. A my sobie porozmawiamy. Już? Pogadałeś? Poklachałeś z Connorem? Nie? No to jeszcze raz. Porozmawiaj o dyskomforcie. A co ty się tak z nim kłócisz? Kurczę, ej, koleś! Aha, jest wredny, no popatrzcie. To ja tutaj ci przywiozłem kuzyna! Przywiozłem ci taki drobiażdżek, a ty jesteś taki wredny. Masz być grzeczny w stosunku do mojej żony, ty. A, ale już się znamy. Mhm.
Alice, mam taką pytanie, czy ty już możesz wygłosić ten cały, możesz pochwalić szczerze, wygłosić o poslebia jeszcze, wygłosić, jeju, nie powiem to, co chcę powiedzieć, wygłosić wykład archeologiczny. Hmm? Możesz go poznać. A teraz ładnie ze sobą rozmawiają. No masz ci los, co za bałwan. Opowiedz śmieszną historię, ale to chyba on z nią rozmawia, dlatego jest taki miły. Dobre i to. Dobra, sprawdźmy, czy my możemy... O, przeprowadź ożywioną rozmowę. Czy my możemy wygłosić ten wykład archeologiczny, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. Dobra. No, idzie sobie. Taki wredny wredota. O, momencik. Ja sobie tam... O, ho, ho, częstujemy się, co za... <laughs> O, dzięki, dzięki, Katrin. Ja sobie tam sprawdzę, czy możemy kąpiel, wiecie, żeby jakoś korzystać z dobrodziejstwa. Dobra, moja droga, zacznę od ciebie. Idź na górę, tak cichaczem, skorzystaj i weź kąpiel. Mam nadzieję, że Connor tego nie zauważy. Podejdź do niego, porozmawiajcie o najlepszej przynęcie, popraw humor, o technikach, to tą chemikę znasz. Tutaj ty mogłabyś się jeszcze przywitać. Pochwal szczerze i opowiedz śmieszną historię. No i trochę też z Connorem porozmawiamy. O, może jakiś dowcip. Idziesz? Nie swoja. No ty tam się nie martw, moja droga. Dobra, zaraz jego wyrzucę na górę. Pogadaj o zainteresowaniach, pochwal szczerze. I co my tutaj możemy jeszcze? Odwracamy uwagę od tego, że korzystamy z ich łazienki. Ale na obiad nas zaprosili, no to wiecie co, trzeba być wdzięcznym. To Alice <clears throat> weź sobie porcję. Oczywiście oni mają kupioną tą cechę mile widziani.
I momencik, tutaj mamy jakąś polankę. Jest coś tutaj do zebrania? No trzeba korzystać. Trzeba, trzeba, trzeba. Jakoś musimy. O Gabriello nie mam czasu. Mhm. No dobra, to zostawiam to. A teraz chyba jest ok. Już? Dobrze, to wysyłam jego. Niech idzie sobie skorzystać. No co to nie umie się zdecydować? Jaki strój? Już? Momencik. Co się z nią stało? Zresetuję cię. Wyjdź. Ale się ubierz! Alice, w to! No ja ci pomogę. Ubierz się. No, pięknie. Piękny strój, moja droga. To wy sobie porcję. I sobie porozmawiamy jeszcze z Katrin. Pogadamy o ciepłej pogodzie, porozmawiamy o pokoju na świecie. Opowiemy śmieszną historię, a ty, mój drogi, chodź tutaj, skorzystaj i się wykąp. No co za wredot ten Connor. No i później możesz do niego podejść, poslebiasz mu. Może wykąp się najpierw. No, Alice tu się zajmuje nimi, odwraca uwagę. No popatrz, co myśmy ci przywieźli. <laughs> Żartuję. Ale trzeba przyznać, że w stosunku do niej był bardzo miły, a z Katrin, jak widzicie, on nie idzie na górę. Kurczę, jak zobaczy, wyjdź szybko stamtąd, wychodź. Wychodź, podejdź tu. Może nie zauważy. Tak. No ładnie tutaj, mój drogi, masz urządzone w tym domku. Dla dzieci widzę, że się bardzo postarałeś. Możesz poprawić mu humor. Porozmawiajcie także o technikach fitnessu. I jeszcze chciałabym, żebyś pogadał o udziel porad dotyczące naprawiania. No i jak się dziadek wykąpie, to jedziemy już do domu. Tak? Jakąś rybę, taka znawczyni? Nie sądziłam. Poznałeś tego psa? Ostrożne powitanie. No i zajadaj, zajadaj dziewczyno, jemu się kupę bidakowi chce.
No niech jeszcze Alice skończy. To porozmawiaj o historii starożytnej, zapytaj kiedy poród, chociaż nie. By się mężczyzna w tamtych czasach nie zapytał, możemy trochę poschlebiać i opowiemy jakiś tam dowcip. Dobrze, możesz tutaj podejść. Alice, moja droga, bo ty jeszcze nie jeszcze masz ten talerz, w końcu nie wiem co i jak się tutaj dzieje. Dobrze, to myślę, że się już pożegnamy. Chciałabym, żebyś objęła Katrin, a ty obejmiesz swojego kuzyna. Ko- a nie, nie. Jeju, no ubierz się, ubierz się. Ech, co za... No popatrzcie, zejdzie nam tutaj nago. I jeszcze wychodzi. Nie, nie. Co za dziwny sim. Co za dziwny sim, naprawdę. Nie wiem, czy to jakiś błąd, czy co. Chodźcie, już jedziemy. Nie będziemy tutaj przyjeżdżać. Dziwni ci Saint Johnowie. Dobrze, kochani, jedziemy do domu, do Winterburga. No, kochani, na szczęście już jesteśmy w domu, jak to się mówi, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Momencik, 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 jak to nie mam was w grupie. Millicent ładnie się zaopiekowała dziećmi. Wszystko było jak najbardziej w porządku. Chodź, chodźcie tutaj. Czy my mamy coś w lodówce? Bo nie wiem, czy... No, dobrze, to niech ona sobie weźmie porcję. Mały śpi. Dziadkowi chce się spać. Zawołaj psa na jedzenie. Krowa ma się dobrze, idź później spać. Małe jak najbardziej śpi, kochani. Ja go postarzę po dzisiejszym odcinku. Możesz schować to już do naszej lodówki i później chciałabym, żebyś może pocałowała męża, a ty idź jeszcze zrobić siku i idź spać. No, niestety nie możemy zrobić barabara, aby wam podnieść zabawę, no ale Niech miło spędzą też czas. Popraw humor mężowi, później jak powycierasz brudną podłogę i omówcie tą <laughs> dziwną wizytę. <laughs> Dzisiaj dziwna jest ta gałąź Saint Johnów, naprawdę dziwna. Chce ci się siku, więc idź tutaj nawilż nasz krzaczek. Alice chce się spać, więc ja ją wyślę już do łóżka, a Tytus, żeby podnieść mu umiejętności majsterkowania, poulepszy mi tą wannę. Kochani, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek wyzwania dziesięcioleci. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. No a teraz się z Wami żegnam i jak zwykle mówię Wam pa pa!